Dead.
No, z prawej?
Nie. B zabiłeś.
Tu dead.
Nice.
Ławka leży. Apsy leży.
Schody.
Schody leży.
Bez, bez! Wziąłeś, nie wziąłeś.
Dobra.
Inny.
O nie! O kurwa! O kurwa!
Microphone muted.
Taki kutas. Spierdala.
Nie.
Ważne, że K D na plus.
On pompę ma, ty.
O kurwa. O! I, po, nie pikujcie kuchni, kurwa. Nie pikujcie, nic nikt nie robi, kurwa.
Kurwa, to za, duży, za długi dystans.
Nie, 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 nie wchodź, kurwa, nie wchodź do tej dżungli, nie idź, nie idź.
Też go miał?
Kurwa! Ty, Karol. Jednego masz przed B po lewej. I drugi długą biegnie, drugi długą biegnie, zaraz ci wejdzie B S.
Ty, co ja robisz?
No W H odpaliłem, bo da się, dla B S chyba. I drugi C T. No da się, ale wyłączam, wyłączam, bo nie było.
Dobra, dobra. Trzymaj się. Dobra. Jak coś, to mogę smokować drzwi. To drugi.
Drzwi. Dzisiaj jest kurczaczek azjatycki. Czyli wiesz, kurczak, pies, jakiś sos. Tu się chyba Tutson też znalazł. Leży. Tata.
Jeszcze jeden.
Abok żyje. I Heaven.
Tylko prawo siuchy przyklonu.
Heaven wybiegł.
Nie da się grać. Pierdolę to kurwa! Na chuj ja się namawiam na te jebane face.
Nie spaliłem
Palę łapkę.
Ławka leży. Sandwich leży.
Uwaga dalej na zaczyna.
Flash na C T mamy?
Leży C T. Schody. C T zabiłem ci gościa. Schody zabiłem.
Brawo.
Uwaga! Ogniek ma dziś urodziny, będzie trzepał pół godziny!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje.
Nam. Jeszcze raz.
Serdeczne chuj ci w dupę.
Mogę ci sflashować mid, jak coś grubo.
Spamuję E.
Sflashowałem na was chyba.
Zielona.
Spamuję.
Dostał, dostał.
Pochodzi jest. Jest na zielonej.
Kurwa chuj.
Kliknąć na pełnej.
E, rzuć Paweł M cztery.
Ty. Kurwa, dostałem je z poprzedniej rundy jak coś.
Aha, w sensie, że ty zginąłeś?
No.
To zbugowane,
Zbugowane to zrobiłem, no. Ale jaja. Wydaje mi się, że average... Średnia pensja, jeżeli chodzi o C S G O, w Polsce jest dużo niższa niż średnia krajowa. Bo na przykład patrząc, yy, no zakładam, że nawet tutaj zero zero Nation czy M I B R, tutaj to pewnie jest kurwa zdycha dolków, tutaj też jest zdycha, tu nie wiem, tutaj jest Z dwadzieścia, tu jest dycha, tu nie wiem, tu to kurwa nawet dwadzieścia k plus, tu jest na pewno koło dychy. Tu to pewnie oni zarabiają z czterdzieści, oni też ze trzy dychy, tutaj też jest opcja za trzydzieści tysięcy. Mouse to jest kwestia, nie wiem jak teraz ten młody skład, ale wcześniej Mouse jak było w topce to dostawało po piętnaście dwadzieścia pięć tysięcy dolków, N C nie wiem. Tak, tak, euro, euro chodzi mi, euro chodzi mi. No a tutaj się zaczyna zabawa. Myślę, że Niko, Niko jest w stanie zarabiać czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy euro miesięcznie. Face podobnie wszyscy mogą mieć. W Navi jest taki sam przykład Simpla. Najbardziej absurdalną drużyną, w jakiej byłem, to było to Tempo, które nie chciało nam zapłacić za transfer kurwa gracza.
Nie, no lubię, lubię, rzeczy
No to...
I my siedzieliśmy kurwa kilka miesięcy na pensji chyba, nie wiem, sześć tysięcy dolarów czy coś takiego.
Nie, dobra,
Chore kurwa było.
Dobra.
Dawaj grupę też fejka. Czekajcie, czekajcie. Gasił się. Teraz, teraz go.
Na boksie.
Do prawej, krok.
O. O.
Co jest kurwa? Nie wierzę. On sam nie wierzy, kurwa, <laughs> zobacz, X D napisał. Narzucić ktoś? Nie, ale
Dorzucę. No.
Nie musisz.
Kurwa, z tym oknem!
Nie wiem, gdzie goś.
Dół.
Idź tu. Nic!
Dawaj go. Weź, weź,
Pod nogę.
Ej, a, nie gramy w ogóle razem.